Siema koledzy, z tej strony Maksym. I dzisiaj, koledzy, my gramy, oczywiście my gramy Tycoon. Tycoon, jak tam? Tycoon, nie, YouTube Tycoon lepiej. YouTube Tycoona. Co z moimi wąsami? To jest teraz wąsami. Zresetuję. Może ja będę, nie wiem. Dobra. I tak. To jest Tycoon YouTube. Dobra. Tak. Przepraszam, że tak długo i nie nagrywam nijakiego filmiku. Chciałem nagrać filmiku z Kamciujty i oczywiście z piesłem przyjacielem i jeszcze z trollprankiem chciałem nagrać. No nie nagrałem. Dobra, wejdziemy tutaj. Wow. Tutaj zarabia pieniędzy. Jeżeli kto był, to no jak to powiedzieć? No to dobrze. A jeżeli kto nie był, to ogląda taki filmik. Dobra. Nam pokazuje, ile my mamy kasy i taki gameplay. Jeżeli wy chcecie dużo filmiku o Tycoon albo Prolo Robloxa, proszę pisać komentarze i stawić na tym filmikiem dużo łapek, po więcej, suba, dzwoneczek i pisanie komentarzów. Ja będę szczęśliwy, jeżeli wy to zrobicie. No i dobra, co widzimy tutaj? Kolorowe domki, jakieś tu auta jedzą. Napisano, że tutaj to taki tycoon. No, fajnie to zrobione. Hop. Mamy 400. Start gaming. Make first vlog. A, to YouTube. Stop. To te wow, przyciski. Proszę pocisnąć na tego suba. Suba, suba, nacisnąć szybko, szybko. Dobra.
Widzicie ten suwak? Co wy musicie zrobić? Nacisnąć bach i wszystko. Dobra. Taki gameplay. Taki gameplay. Tak. Hop. Aha, to ja nie mogę to kupić. Jedynko. Wow. Dobrze, kupiłem. Ten kontrol. Hop. Czekamy na dalej, hajsy nazbieramy. I coś to takiego. Ciekawie. Czy ktoś tu jest Polakiem? I koledzy, jest taka krótka przerwa. Stop. Teraz jest krótka przerwa. Proszę dołączyć od takiego klubu. Mojego klubu to jest... Wejdź ty tutaj. O, to mój... Witam na mój serwer. Gry na telefonie i na PK. Tutaj jest granie gry. Kto gra? Pogadanki będziemy gadać. Roblox. Temat Robloxu. Fortnite. Nawet pomysły na nagranie. Będziecie ze mną nagrywać Brawl Stars. Możemy grać w Brawl Stars i osoby do grania i... No i taki już koniec. Proszę się dołączyć. Widzicie, mnie zresetowało. Tylko weszłem. Myślałem, że kiedy wejdę, to wrócę do gry. Że nie będę zresetować wszystko. No ale nie chciało mi się zresetować, ale może że to tak zrobimy. Dobra. Tylko o tu chodzi, że nie prosto nie nagrywasz, nie siedzisz w komputerach, a taki... Dobra. Nazbieraliśmy. No. Jeszcze trochę.
Jeżeli wy nie wiecie, kto to taki, kto są taki Pieseł Przyjaciel, Troll Prank i nawet sam Kamcio i ty. Ja wam pokażę. Proszę. Ja wam pokażę. Zobaczcie to. Teraz wejdziemy na YouTube. To jest Kamcio i ty. Naprawdę on jest Kamilem. Proszę się subskrybować. On nagrywa live'a Fortnite'a. No i jeszcze proszę subskrybować się na Troll Prank Gamesa. Polecam bardzo. No i jeszcze Pieseł Przyjaciel. Oto jego proszę subskrybować na kanał i tego subskrybować na ten kanał i ten. Zara potarcie. Nie wiem, dlaczego on tak się nazwał, ale proszę tych kanałów subskrybować. I dobra, wracamy do naszej gierki. No i patrzcie, mi się zresetowało. To bardzo wiemy, a teraz wejdziemy na przykład ten, co tym chodzi. Zobaczymy tak samo YouTube, YouTuber Tycoon, YouTuber Tycoon, YouTuber Tycoon. Tu tylko Tycoon YouTuberów? No nie. Corl, Sketch, Denis Dale. Kto oni są? Od takiego punktu? What the hell? Szkoda, że nie mam mojego kanału. Bo ja już przecież nie mam dużo subskrypcji. To taki YouTuber Tycoon, ale nie wiem, do kogo pójść. Dobra, ja się wychodzę. Koledzy, tutaj dziwnego, co zauważyłem, to free admin. Co za free admin? To taka gierka ci, taka mapa, no to co? Dawajcie zobaczymy, co to za free admin. Może się spodoba? Mi się, nie wiem. Bardzo chcę wiedzieć, ale zobaczymy. Dobra. O.
Tak, co tu jest? <laughs> Okej. Tak, ale o co tu chodzi? Tak, to my bierzemy, co chcemy. Nic sobie. My możemy brać, co chcemy. Serio? Ja nigdy o tym nie pomyślałem. Dobra, wejdziemy i ja nawet sam nie wiem, co można wziąć? Te rzeczy? Ja w ogóle nie rozumiem. A jak mi wziąć? Jest! Serio. Ja mam to wszystkie rzeczy. Tylko nie muszę czekać. O to chodzi, że ja rozumiem, koledzy, że to tak. Bierzemy rzeczy i to są survivale. Survivale, musimy wziąć rzeczy i takie są survivale i rozumiem. Dobra. Ja pierwszy raz to widzę. Pierwszy raz to wchodzę do free admin. Wow, ja wziąłem pistolet. Naci. Ja co, spełniłem zombiaków? Jak ja to zrobiłem? Jak? To niemożliwe. Jak to? To co? To takie coś, że to ja mogę spełnić jakiegoś zombiaka jak w Minecrafcie, lol. Mogę... Dobra. <laughs> Co to jest? Dobra. Ej! A! <laughs> Ja bez włosy! Dajcie mi włosy! Oddajcie moje włosy, oddaj moje włosy. Albo czy mój finger nosa? Oddaj moje włosy. Dobra. Idziemy. Co to jest? Co się tu dzieje? Jakiś tu party. W ogóle nie rozumiem. Admin? Serio? Admin! Można pracować. Pracuje tu admin. Super admin? O'clock. O'clock. A nie, to za Robuxy. Nie, nie, nie. Tak się nie pójdzie. O co tu chodzi? Tu są komandy. Na przykład commands donor server ranks. Na przykład ranks players. Aha, bacon, bacon. Tak, to są komandy, czy co to? Red, orange. Aha, to piszę. Komentarz.
Komandę. A my piszemy komandę. Serio, piszemy komandę. Piszemy command na przykład. Ja nie wiem, jakie to są komandy, ale. Commands. Commands. Lol. La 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 la. O. Nie ma komandy. O. Bum. Ja bez nogi. Tak. Robuxy, dostanie Robux. Ja się. Lol. Lol. Ale fajne. To czemu mnie... Czemu jest tam tak do ściany? Tak. Te drzewo. Coś pamiętam. Jakieś z gierki to tak było. Coś takiego. I co jest? A, to głowa. Mhm. Dobra. <laughs> Ja myślałam coś takiego nowego. Patrzcie, moja głowa patrzy. Gdzie ona na przykład w górę, w dół. To <laughs> tak wygląda. Ale jeżeli... O! Banana, nie, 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 nie. Trochę starczyłem, przepraszam. Chciało mi się potańczyć. O! Ja ci nie mogę. Dobra. Ech. Jech. Moja ręka! Moja ręka! LOL! Co się stało z niej? Gdzie moja ręka? Nie! Fly! Co to się... What the hell? Moje włosy! <laughs> Widzieliście moje włosy? Sonic Boy! Sonic Boy. Siema, Sonic Boy. Sonic Boy, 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 Sonic Boy, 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 boy. Sonic, nie, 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 nie. Dobra, będzie wam Eluwina. Aha, Eluwina. Dobra. Nie chcesz te placki. No to maj. No to nie masz placów. Co porobisz? I co o tym? Co to jest? Fly. Aha, komandę. Komendę, żeby ktoś latował na przykład. Czemu tak się trzęsie mój ekran?
Super admina. Nie. Nie, nie trzeba super admina. Komandę. Nie trzeba nam tą komandę. Nie wiem. Ale tutaj jeszcze można wziąć te rzeczy. Nie tylko od tam, tutaj. Co to jest za pokoje? Może dawajcie zobaczymy, co to za pokoje. Nie wiem dlaczego. Co tu? Ej, dajcie wejść. Nie dają. Nie dają. A ty co tu robisz? Gościu, no ty fajny jesteś. Ale ja przecież... Jocie, jaki skok! Ale skok. Oczywiście. A ja nie rozumiem, jak nagrywam 16 minut, jeżeli ja nagrywam do 11. Jakoś to jest zhakowane. Zhakowane to bardzo. Zhakowałem mobizen. Pewnie. LOL. Zhakowałem mobizen pewnie. Na pewnie. Zhakowałem mobizen. Dobra, przestaję się wygłupiać. Dobra, a to co? Domek na drzewie? Gdzieś to było? To ja gram na komputerze gdzieś, kiedy ja przeżyłem, bo tu Bali chodził. Coś takiego było. Przypominam to bardzo. Tak, tutaj jest podobne, ale to taki survival był. Lol. Rozumiem. Jak ja umiem tu spinać? Halo, jak? Jak ja umiem spinać? Koledzy, jak ja umiem spinać? Ja co jestem Spider-Man? Koledzy, to można zhakować spinaniem. Lol. Patrzcie! O, jak? Nawet nie skoczyłem. Patrzcie, on leży. Mój awatar leży. Gdzie ty, awataru mój, leżysz? Patrz, kiedy ten ekran trochę spadnie. Kiedy ja skoczyłem? Co za zhakowanie, lol. Ja cię nie mogę. Jakie hakerstwo. Jakie hakerstwo, lol. No dobra, no. Ty jakiś ty. Tak można zhakować i spinąć. Ja to co? Co? Teraz nie można. Dobra. Hop. Dobra. Jej, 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 ja idę, idę, idę sobie. Na ziemniaku idę sobie. Gary Potterus. Gary Potterus. Dobra. Wiadomo. Nie, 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 nie. 10% to nie.